Those sixty ton trucks, they've had a huge impact on the mine site.
Te sześćdziesięciotonowe wywrotki robią ogromną różnicę, więc awaria jednej z nich to poważny problem.
And so when one of those goes down for whatever stupid little things have been going on with them, things can grind to a halt in a hurry if we don't get them fixed and keep them running.
Trzeba ją naprawić, zanim opóźnienia staną się poważne. Prace na długiej odkrywce stanęły, odkąd awarii uległa jedna z wywrotek.
three hundred tons an hour of pay, it's not getting to the plant right now, and uh, this thing's gonna be down for a bit.
trzysta ton ziemi na godzinę nie dociera do przesiewacza, a naprawa potrwa.
Maybe you get off your high horse and throw some tools around.
Może nam pomożesz?
You want this thing hauling pay?
Mitch potrzebuje surowca w maszynie.
You know Mitch wants this at the plant, yeah?
Zajmiesz się tym?
He wants us hauling pay at Roxanne.
Bo nie damy rady pracować szybciej.
Dude, we're on it, okay? We can't get do it any faster. Okay, so stop hounding us.
I przestań tak na nas łypać. By naprawić wywrotkę i wznowić produkcję, Taylor musi naprawić uszkodzony wał napędowy.
Let's get this changed.
Wymieńmy go.
I'll grab some wheel chocks.
Do roboty.
Here's our new harness. Um, we need to lay it into the machine.
Oto nowa uprząż, którą musimy zamontować. Pierwszy krok to wymiana zniszczonych przewodów, zanim przyjdzie pora na montaż wału napędowego.
Okay, we can start feeding her through, eh?
Wsuniemy je tutaj.
Yeah, they are screaming to have this truck back in the cut.
Jesteśmy poganiani, więc uwijamy się jak w ukropie.
Uh, so we're busting our ass to get it back out there.
Uprząż na miejscu, wszystko zabezpieczone.
So we, uh, we've just put the harness in. Everything's pretty secured. Janko's just jumped in the skid steer to go grab our drive shaft.
Janko przywiózł wał, podniesiemy go dźwigiem.
So next step is to crane our drive shaft in here. All right.
The final step to this job, eh?
To będzie ostatnia część naprawy.
Send this thing back to work. These are the way they're supposed to look, undamaged.
Tak powinien wyglądać wał napędowy. Nieuszkodzony.
Swing it into position.
Ustawmy go.
All right, we got a drive shaft in the air.
Wał jest podniesiony.
It's go time.
Bierzmy się do pracy.
Look at that bad boy.
Ale drągal.
Yeah. This has to line up perfectly because these grooves have to mate with the companion flange.
Musimy go idealnie dopasować. Żłobki wchodzą w rowki na kołnierzu.
We're just throwing some bolts here in the drive shaft on the diff side, and then we can line up the, the park brake side.
Dokręcam wał z przodu, a później dopasujemy go od tyłu.
The transmission's in neutral. It can sit there in freewheel right now, but with the engine running there, it's, it wants to do it on its own.
Mamy wrzucony jałowy bieg i wał się obraca. Teraz czeka nas niebezpieczna część zadania.
It could go sideways. It's really dangerous.
Łomem wywieram nacisk, symulując działanie hamulca.
I have pressure on it right now with my pry bar. So I'm pushing the brake pad against the rotor. So I'm just, just bouncing it a little bit to release pressure to get everything lined up.
Delikatnie popuszczę go, by wszystko dopasować.
As soon as we get the bolts in there, uh, we can, we can shut the machine off.
Kiedy dokręcimy śruby, będę mógł wyłączyć silniki.
All right, release.
Puść.
How much?
Ile?
We gotta go about uh, thirty degrees.
trzydzieści stopni.
A little more,
Jeszcze trochę.
a little more.
Okay, hold it right there.
Zaczekaj.
That's one installed drive shaft.
Udało się.
Okay. Mitch will be stoked we got this thing done.
Dam znać Mitchowi, że wywrotka jest gotowa.
Uh, we can give him a shout and he can come pick it up.
Yeah, nice, buddy.
All right, bro.
Dobra robota.
I'm glad I could start trucking again, moving more pay for the boys.
Jak dobrze, że mogę wrócić do pracy i wożenia surowca.
We're back to hauling as fast as we can.
Taylor to czarodziej.
Taylor is a wizard at what he does, so he's get, he got it back up and only a couple.
W mgnieniu oka naprawił ciężarówkę.
And hopefully she doesn't break down anytime soon again.
Oby to był koniec awarii. Po ledwie sześciu godzinach A sześćdziesiąt zaczęła znów przewozić surowiec.